Zapraszam na kolejny test aromatu. Słuchajcie, dzisiaj przetestujemy sobie aromat od Funky Flavors o smaku cinnamon roll, czyli drożdżówki cynamonowej. Jeżeli chodzi o zapach, to jest to taki pieczony cynamon. No więc bierzemy serek wiejski, dodajemy 5 kropel aromatu. No i oczywiście mieszamy. No dobra, przekonajmy się, czy nasz serek wiejski smakuje cynamonową bułeczką. Słuchajcie, aromat jest naprawdę średni. Smakuje trochę jak cynamon, ale trochę jak spalony tłuszcz. Ode mnie ocena 5 na 10. Wiem jedno. Jak się skończy, to na pewno nie kupię go ponownie i na pewno nie będę za nim tęsknił.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Dzień dobry, przyjaciele. Środa. Dzień loda. <laughs> Kurde. A. Co mogę wam powiedzieć? 8 rano. <laughs> Tabletki, ważenie, idziemy do pracy. Jak mój nowy fryz? Elegancko. 74,0. Może być, szczególnie, że wczoraj z kilo marchwi i kilo kurczaka opierdzieliłem jeszcze z 200 gramów szynki, 200 gramów serka wiejskiego. 400 gramów serka wiejskiego, przepraszam. To dużo. Czyli jakieś 6, 1600, no ponad 2000 kalorii myślę mogło być, ale i tak spaliłem więcej. No na pewno. Dobra. Zmęczony się czuję. Ech, ciężko.
Ostatnio codziennie po pracy coś robię. Nie mam czasu ani wrócić się wyspać po pracy, ani zmontować dla was nic. Także filmy niedługo się mogą skończyć. Czy wy jak to oglądacie, to już się skończyły pół roku temu, ale już przynajmniej wiecie dlaczego. A dzisiejszy dzień sponsoruje Be Power brzoskwiniowy.
Tak naprawdę to nie.
Teraz są na promocji te i te z witaminami. Wczoraj byłem w dwóch Biedronkach koło siebie, próbowałem kupić, ale nie było. Dzisiaj może pójdę gdzieś dalej do Biedronki jakiejś. Za 20 puszek bym kupił. 2,39 to dobra cena. Cześć. Siema, ostatnio pokazywałem wam lody, <laughs> sorbety z Lidla i wy wysłaliście mnie do Biedronki, bo powiedzieliście, że w Biedronce są super też smaki sorbetów półlitrowe i żebym je przetestował. I powiem wam, że w Warszawie 16 Biedronek zwiedziłem i dopiero w 16 Biedronce udało mi się dorwać te dwa smaki. Podobno są jeszcze jakieś inne, nie wiem, gruszka, czarna porzeczka, nie wiem nawet jakie, nie sprawdzałem. No więc weźmy na warsztat sorbet malinowy. 125 kalorii w 100 gramach, 29 gramów węglowodanów. Patrzcie, tak się prezentują. Fajna konsystencja. Powiem wam nic specjalnego. Sorbet jak sorbet od przytartej zamrożone maliny, tyle. Bardzo, bardzo słodkie, bardzo, bardzo kwaśne. Nie smakuje mi to, nie kupiłbym tego ponownie. Nie wiem, 4 na 10.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be.
Dzień dobry, kochani. Czwartek chyba. Nie wiem jaki dzień. Tak, czwartek. 8 rano. Ważenie tabletki, idziemy do pracy. Dzisiaj mam jakiś w miarę płaski brzuch, może waga będzie też niska. 73,1. Jestem zadowolony, chociaż czuję głód, co zbyt często rano się nie zdarza.
Ja wczoraj zjadłem, nie wiem, z kilogram pieczonego kurczaka i 800 gramów serka wiejskiego. Jakieś pewnie 1800 kalorii. Przy czym spaliłem jakieś 2700, więc zmęczony jestem. Ale mamy nasze tabletki. Mamy wariatuncia na pobudzenie. I lecimy z tym dniem. Do spodu z nim. Do dzieła. Do zobaczenia później, przyjaciele. Czas na losowanie kolejnego smaku aromatu. No więc dzisiaj przetestujemy sobie aromat Funky Flavors o zapachu Birthday Cake, czyli nie wiem, babeczka urodzinowa, tort. Sprawdźmy na początek, jak to pachnie. Obrzydliwie. No dobra, ale dajmy temu szansę. Bierzemy serek wiejski. 5 kropelek. No dobra, nie spodziewam się zbyt wiele po tym aromacie, ale spróbujmy. No dobra, myślałem, że zhejtuję mocno ten aromat, bo wąchając prosto z butelki, to po prostu on śmierdzi. Ale jak go dodałem do serka wiejskiego i zjadłem serek wiejski, to w ogóle nie wyczułem aromatu. Nie wiem dlaczego. Ale powiem wam szczerze, że jak nie czuć aromatu, to bez sensu go kupować, no. 2 na 10. Na pewno więcej nie ponowię. No ktoś będzie pytał.
Na mnie. I tutaj masz po prostu, możesz to <laughs> wyciszyć całkiem albo dać na 200%. I tak działają w ogóle interakcje z ludźmi. I możesz to mieć, znaczy jak to powinno się mieć ustawione, to ja wam nie powiem, to niech każdy sobie za siebie zdecyduje, czy po prostu chce ściszyć rzeczy, które mu się nie podobają, to jest rozsądne, czy chce mieć wszystko tak jakby mniej więcej neutralnie, żeby mieć dobrze skalibrowane, to też jest rozsądne. Czy może chce mieć po prostu rozpierdol w życiu, to się wydaje mniej rozsądne w rozumieniu słowa rozsądek, ale to też jest okej, no. To jest jakby this is the way, słuchajcie. The way is żyj sobie jak chcesz. I to jest najwyższa tutaj mądrość, no po prostu tak rób sobie co chcesz. No. I tak jak jest, jest okej. Opowiedz proszę o swoich zaburzeniach lękowych. Zmagam się z nimi od 4 lat i jak usłyszałam kiedyś, że ty też miałeś lęki, to poczułam, że mogę być kiedyś w takim miejscu jak ty, szczęśliwa i spełniona. Jeśli masz tego świadomość, że słyszysz to w swojej głowie, to naprawdę to już jesteś daleko. Bo ja przez większość życia, w sumie do zeszłego roku nawet w ogóle nie miałem świadomości, że to nie jest normalne, żeby słyszeć bardzo dużo takich negatywnych scenariuszy na temat wszystkiego, co się może wydarzyć, tak bardzo kalkulować rzeczywistość. Skąd to się wzięło? No, czary mary. Ja sobie to wyobrażam w ten sposób, że żeby poskładać coś takiego do kupy, to jakby masz 3 elementy. Po pierwsze, musisz znaleźć to, co jakby coś, co teraz ci przeszkadza, na przykład na myśli danego rodzaju, zachowania danego rodzaju, coś konkretnego, co jest w twojej rzeczywistości teraz i zauważasz. To jest jeden element. Drugi to jest wspomnienie z jakiegoś najczęściej dzieciństwa, które wiąże się z czymś takim, nie? A trzecie to jest uczucie, które łączy jedno i drugie. We mnie, ja sobie ten model wymyśliłem i sobie po prostu z nim pracuję od jakiegoś czasu i sporo rzeczy udało mi się w ten sposób zidentyfikować. I dzięki takiemu kategoryzowaniu tych swoich myśli i wpakowaniu ich, znaczy spakowanie do pudełek z jednej strony, ale z drugiej też pewnego rodzaju uwalnianie, nie? Że one po prostu sobie tam fruwają i w pewnym momencie jakby chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że orientujesz się, że robisz to, co robisz, nie?